Cześć, witajcie, nazywam się Robert Mazurek, witam Was serdecznie na kanale mister Akumulator. W dzisiejszym dniu mam pewien zgryz. Mam reklamację na akumulator do kosiarek, do tych wszystkich traktorków jeżdżących o pojemności trzydziestu amperogodzin. To jest akumulator akuratnie z Yuasy. Naładowałem ten akumulator, ten akumulator, wszystkie przyrządy, począwszy od opornicy przez tester elektroniczny, pokazują, że jest w porządku, no ale klient twierdzi, że ten akumulator nie ma szans odpalić jego kosiarki. W związku z czym przeprowadzę pewien eksperyment. Spróbuję wziąć ten akumulator i nagrać klientowi, czy aby na pewno ten akumulator nie da rady odpalić kosiarki. Postanowiłem odpalić taką większą kosiarkę. Kosiarka pochodzi z firmy Fiat i nazywa się Doblo. Ma silnik o pojemności jeden i trzy dziesiąte, silnik diesla. Spróbuję uruchomić, może mi się uda chociaż jeden raz. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. To jest akumulator, o którym Wam mówiłem. Marcin, chodź, go zamontujemy. Zobaczymy, czy on wejdzie, czy nie. To jest odwrotny plus, także musisz go tak ustawić.
Dobrze, poradzimy sobie.
Zobaczymy tylko, czy będziemy... Nie będziemy nigdzie jechać, tylko potrzebujemy go przetestować. No nie, też tak nie wejdzie.
Dobrze zrobię.
Z tamtej strony na plusie udało się założyć bez kłopotu, trzyma elegancko, a tutaj e, mamy taki biegun nakładany na akumulatory typu A G M.
Trzyma.
Tu i dokręć, Marcin, to z tej strony porządnie, żebyśmy mieli pewność działania.
Trzyma.
Mieszko, zasiądź za autem za chwileczkę, jeszcze nie odpalaj. Mieszko będzie osobą, która wykona wyrok. No i zobaczymy, czy jest to zasadna reklamacja, czy też nie. Mieszko, eksperyment będzie polegał na tym, że po prostu odpalisz raz, zgasisz, odpalisz, zgasisz. Zobaczymy, czy w ogóle faktycznie jest zasadna ta reklamacja. Dawaj. Tylko na luzie. Zgaś. Odpal jeszcze raz. Zgaś. Odpal jeszcze raz. Zgaś. Odpal jeszcze raz. Zgaś. I jeszcze raz.
I dodaj to, że na światłach odpala. Pokaż światła. Jeszcze raz.
To będzie szósty. Dawaj jeszcze raz.
Pokaż, że na światłach odpala.
Dobrze, odpalamy na światełkach. Marcinie, według ciebie ten akumulator nie odpali kosiarki?
Według mnie odpala, jak widzicie. Nawet na światłach daje radę.
Mieszko, możesz zgasić.
Dziękuję za pomoc. Nagrywam. Jak widzieliście, akumulator siedem razy dał radę uruchomić silnik diesla. Mieszko, zrobiłeś wpis w karcie gwarancyjnej?
Oczywiście.
Dobra, tutaj wpisaliśmy w kartę gwarancyjną informację dla klienta. Dodatkowo podłączyłem ten akumulator pod ładowarkę NOCO Genius w tryb A G M plus. Doładujemy go jeszcze klientowi, aby był w stu procentach naładowany. Oczywiście jeszcze go elegancko wyczyszczę i umyję, żeby go oddać w dużo lepszym stanie niż przekazał go klient. I to na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że taki krótki odcinek bardziej na wesoło Wam się spodobał. Pozdrawiam wszystkich widzów kanału mister Akumulator. Jeżeli odcinek się podobał, pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę, a jeżeli kanał mister Akumulator jest Wam tak samo bliski jak i mi, pamiętajcie, aby subskrybować. Jest to bardzo ważne dla mnie. Wracam do swojej roboty. Trzymajcie się. Cześć!